Siemanko, z tej strony Maj. Witam was w kolejnym filmie na naszym kanale. Na naszym.
Witamy Was, tak, witamy Was po nowym roku. Dawno żeśmy nie nagrywały.
Tak, no i co możemy powiedzieć? Happy New Year!
No, z takim dwutygodniowym opóźnieniem, <laughs> ale nie mieliśmy pomysłu na odcinek, a dzisiaj zaprezentujemy Wam dwie laleczki z kolekcji Sparkle Girlz dostępne w sieci sklepów Biedronki. Laleczki te są, słuchajcie, dostępne w Biedronce w dobrej cenie za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt, czyli nie jest to wygórowana cena, a Maja już ma laleczki z tej kolekcji i powiem Wam, że są jakościowo
Nie, mam z y, innej kolekcji, ale z tej samej firmy.
no z tej samej firmy, tak, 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 no.
I prawie tak samo wyglądają.
Buzie mają takie same, nie?
No.
I chodzi o to, że są jakościowo y, bardzo dobre. Włosy im nie wypadają, nie plączą się, y, ręce się nie, kończyny ogólnie się nie wyginają, nie niszczą. Y, standardowe ubranka z kolekcji Mattel pasują na nie, także wszystko jest ok. I było do wyboru pięć różnych y, laleczek. Na zdjęciu Wam je zaprezentujemy i były podzielone jakby na dwie kategorie. Były księżniczki y, zimowe, księżniczki zimowe, jedna była nawet do Elzy podobna.
Lodu i było... Tak. I było ich... Tak, były dwie takie księżniczki i były trzy lalki z kolekcji Sparkle Girl. My wzięliśmy dwie laleczki i za chwilę je wam tu zaprezentujemy.
Nie no, ze Sparkle Girl to były wszystkie, tak się nazywają, tylko dwie były, nazywały się zimowe księżniczki, a trzy nazywały się bajkowe księżniczki.
No.
No.
Aha, dobra, no to wszystkie lalki są z kolekcji Sparkle Girl.
No tak, tak, bo to jest firma. Dobra, to które myśmy wybrali? Tadadam, prezentacja.
Dan, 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 dan.
Takie. Takie, takie. Zaraz będziemy je rozpakowywać. Maja będzie je rozpakowywać. Mi się bardziej podoba ta, bo ma serduszko tutaj i taką ciekawą fryzurę. Zobaczymy, jakiej długości ma włosy. I mi się podobała jedna z kolekcji tej zimowej z brązowymi włosami, bo Maja ma wszystkie lalki blondynki, bo zazwyczaj te lalki Barbie to są właśnie w blond włosach i mi się marzyła taka laleczka.
Zimowej. W ogóle, kto zobaczył na początku odcinka, że mam grzywkę, dajcie znać w komentarzu.
Nie wiadomo, czy będą komentarze, bo YouTube zorientował się, że jest to kanał dla dzieci, o dzieciach, z dziećmi, z udziałem dzieci i wyłączył komentarze, gdyż pod filmem Vito i Belli było bardzo dużo wulgaryzmów i bardzo dużo niemiłych komentarzy i po prostu wyłączył możliwość komentowania naszych filmów. Ale zobaczymy, może tutaj nie.
Może nie.
Dobra.
Dobra.
Ta lalka podoba mi się z tego względu, że ona ma zamknięte usta, bo do tego czasu wszystkie lalki z kolekcji Sparkle Girl, które miałam, to właśnie miała takie otwarte usta.
Ja wiecie, wiecie co, w ogóle nie zwróciłam uwagi na ten szczegół, dlatego Maja zdecydowała się na tą lalkę, bo ustaliłyśmy, ustaliłyśmy, że wybieramy dwie lalki i ja myślałam, że ona wybierze tą w ciemnych włosach i już chciałam wybrać, ale wtedy zobaczyła, że ta lalka ma zamknięte usta i to był taki dla niej przeważający szczegół, bo mówiła, że nie ma takiej lalki, a ja powiem Wam szczerze, że, że w ogóle nie zwróciłam uwagi na to, na ten szczegół.
Ma ładną spódniczkę. Nie, mam tylko taką jedną.
Dobra, teraz rób tak, żeby jej nie pociąć.
Aspen, moja lalka, tylko ma też takie zamknięte usta, a reszta ma otwarte. O, szybko się wyjęła.
A ja wiecie, co teraz wyczytałam? W ogóle nigdy nie zwracałam.
<laughs> Ale ładne. Ale fajne.
No, a czekaj, chciałam tylko powiedzieć coś o firmie, ok? Bo wiecie co, nigdy nie zwracałam uwagi na to, jak już mówiłam, Maja ma kilka takich laleczek, że to są,
Nawet mam y, ten kamper do tych lalek.
że to są lalki z, z firmy Zuru, a Zuru to są też te chomiki takie, nie? Takie Zuru. Też były dostępne. Jak znajdę, słuchajcie, zdjęcie, to Wam też wkleję tutaj, albo podam link w opisie, zobaczę.
Ja się pod pachą to zaklinowałam.
Pomożemy?
Trzeba... Nie, poczekaj, trzeba je przeciąć.
Czekaj, czekaj. Bo, a, ręka jej się wkręciła. Dobra, poszło. Eee, I daj, te, te włosy też tutaj, nie?
Fajna jest ta lalka, słuchajcie.
Rozpinam, tak?
No.
Uwa- uważam, uważam.
Uważaj, żeby nie przeciąć, bo trochę ci się brokatu sypnęło.
No i teraz możesz teraz zaprezentować. A ja zobaczę, czy ona ma jakieś imię.
Ty, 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 ty.
Nie, jest tylko napisane, zobaczcie, tak jak tutaj.
To ja jej dam Rozalka.
Fairy Princess, bajkowa księżniczka.
To ja jej dam imię Rozalka.
Rozalka.
Rozalka. O, ja już mam parę takich butków. Mam takie fioletowe butki do lalek.
Pokaż.
Muszę sobie wziąć jakąś szczotkę albo grzebyczek, żeby jej te włosy ładnie przeczesać.
To ja już ci... To słuchaj, to weź rozpakuj tą drugą lalkę, a ja zaraz wezmę tutaj.
Dobra. Rozalka sobie niech tutaj usiądzie i będzie obserwowała, jak rozpakowujemy jej koleżankę.
A potem pokażemy inne lalki z tej kolekcji jeszcze, nie? Znaczy z tej, no, z tej firmy Sparkle Girlz.
No tak.
A ja już szukam szczotki do włosów.
Ja się boję, że ja za chwilę jej włosy dziabnę.
O,
Mamy.
też takie piękne ma, tylko to pasemko takie króciutkie.
Które pasemko?
To pasemko takie króciutkie.
Aha, a może jak rozpleciemy włosy, to się okaże, że dłuższe jest, co? Pokaż.
Może, może, może. Tylko nie rozplataj jej tych pięknych warkoczyków, co ona ma.
Nie, no nie będę rozplatała, po to właśnie one są, no nie? A Maja już może czesać. No, tą lalę, no.
Rozalkę.
Rozalkę. A ta różowa jak się będzie nazywać?
Ym, nie wiem. <laughs> Jeszcze nie wiem. Jeszcze nie wymyśliłam dla niej imienia. Gdybym ją pierwsza rozpakowała, to by była Rozalka.
Ona ma, słuchajcie, ten warkocz przyczepiony do ręki.
No i cześć.
Pozdrawiam Miss, Miss Agę, bo ja bardzo lubię, jak Miss Aga nagrywa filmy z lalkami.
Tak.
Lubię, lubię, jak ona podkłada głosy i się wciela w różne postacie.
Hmm? I Martyna Zabawa też czasami tak robi.
Ale mi się bardziej...
I Paweł Malinowski też.
No, oni, bo oni wszyscy się znają, bo przecież Paweł Malinowski jest kuzy kuzynem, prawda?
Uuu, cześć. Tak.
Miss Agi, ale ja bardziej wolę Miss Agę.
A Martyna Zabawa to jest ta dziewczyna.
Dziewczyna. Lubię właśnie Miss Agę.
Paweł.
Pawła Malinowskiego też lubię, w szczególności jak opowiada o chomiku świrze.
Chomik świr.
Chomik świr!
To się tak robi. Chomik świr.
Okej. Ta też ma takie baletki. One wszystkie właśnie mają takie baletki. Ale butki od lalek Barbie też pasują na ich nóżki.
Małe nóżki, małe nóżki, tra la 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 la.
I ona ma tutaj, zobaczcie, taki brokat. I on właśnie wplata się w ten warkocz.
Mamy magiczne rogi.
I z... aż do tyłu też idzie ten magiczny taki warkocz.
Ja, ja, ja ją tak uczesam, że ona ma tak włosy na oczu.
Aha, na bok jej wzięłaś, tak? No. Właśnie i one są też właśnie fajne pod tym względem, że te włosy się nie, nie plączą, tak jak wiecie, czasami w niektórych lalkach mają zwyczaj. I łatwo idzie je rozczesać, nie, nie, nie wypadają aż tak bardzo. Także super. Ogólnie są super. A pochodź porównamy buzię. Porównamy. Podobne, nie? Jak nawet nie takie same. A kolor oczu mają taki sam? Muszę się przyjrzeć.
Nie mają inny.
Nie, zielony i niebieski.
A ja wam pokażę też y, lalki z mojego domku dla lalek.
To zaraz przyniesiemy, dobra? Weźmy najpierw, dokończmy to, bo Maja jeszcze zauważyła, że one mają fioletowe rogi, ale ta jedna ma fiolet... Nie, źle mówię.
Zaraz nie. Ona ma fioletowy róg i różowe kwiatki.
Fioletowy róg.
Ona ma różowy róg, a fioletowe kwiatki.
Mhm.
Mam nadzieję, że dobrze powiedziałam.
Mhm. I dwie lalencje.
Też uczeszę Lole.
To uczesz lalencję.
Lole, to będzie Lola.
Lola?
Tak, Lola, a na nazwisko Candy.
Dobra.
Albo nie Lola, a na drugie imię Candy.
No i ubranka, muszę Wam powiedzieć, też są dobrej jakości, bo jeszcze żadne nam się nie popsuły. Zaraz zaprezentujemy wszystkie ubranka i wszystkie lalki, które mamy właśnie z tej firmy Sparkle Girlz.
Sparkle Girl.
No, to się posadź, żeby było widać. Dwie to są siostry, a my idziemy przygotować te wszystkie lale. No dobra, słuchajcie, zebraliśmy wszystkie lalki z tej kolekcji w jedno miejsce. One przyjechały kamperem i ten kamper też jest dedykowany właśnie dla tych specjalnie lalek.
O nie, ratunku, minionek mnie uwięził. Ratunku! Minionek, co ty robisz? No jak to co? No minionek! Cześć Maja, cześć Kaja. Hejka, hej. Fajne macie auto. Dzięki. W kamperze jeszcze są inne dziewczyny. Super!
Otwieramy kamper.
Będzie impreza! Jej, jej, jej!
No musisz mi, Majka, pomóc otworzyć drzwi do tego kamperu. Tam trzeba właśnie zablokować.
I oj, rozwaliła się lalka.
Przewróciła się. A ta w ogóle lalka to jest pierwsza lalka z, z ten chyba, nie?
Przewróciła się.
Z tej kolekcji.
Tak, dlatego już ma takie trochę zniszczone włosy.
No tak, ale to też dlatego, że ona dużo się kąpała. Oj, czekajcie. O, dużo się kąpała, bo to jest syrenka.
Bo to jest syrena.
Jeszcze ona ma w ogonie taką możliwość puszczania baniek.
Banik.
Mhm.
Cześć!
A leżę sobie i odpoczywam.
Dołączę się do ciebie.
<laughs> Opalam.
Ja jestem unicorn, ty jesteś syrena.
Opalam się. Ale ja chciałam tego kampera pokazać w środku.
O, style. Imprezka.
Od środka może pokażę.
Hej, jeśli przyje.
Tam jest też kuchenka. I można rozłożyć tutaj stół. Bo tutaj, słuchajcie, dziewczyny, wychodźcie. O, zobaczcie.
Teraz jestem gimnastyczką! Woo!
Ja bym chciała kamper pokazać. Zobaczcie, tu jest taka jakby nasadka, która imituje półeczkę. Mhm. I to się będzie otwierało. I jest łóżko. Poduszki są, są. I można pojechać kamperem na przykład na biwak, tam jest kuchnia. I można też przenocować. My czasami ten kamper zamienialiśmy też w sklep, prawda?
Łeb jak sklep.
Sprzedawaliśmy coś tutaj. No dobra, to wyciągaj po, po kolei te wszystkie lalencje. One...
Pierwsza lalka to jestem ja.
Tak.
W tym sensie, że jak bawimy się, to zawsze ta lalka ma na imię Maja.
To jestem ja. Maja. No i bo ona jest najbardziej podobna do mnie.
Jasne, tylko że włosy chyba trochę w innym kolorze.
No tak, bym musiała jej grzywkę obciąć, tylko mi żal trochę jej włosów.
I ona jest w oryginalnym stroju. Właśnie jest w spodenkach, w bluzce i wszystkie mają te pantofelki. Dobra.
Ja pamiętam, jak ją pod Biedronką znalazłam.
Kupiłaś chyba.
Kupi- znaczy kupiłam.
<laughs> Znalazłam.
Kupiłam.
Dobra. Kolejna lalka, która siedzi jeszcze tam. Ona już niestety nie ma oryginalnie uczesanych włosów. Takiego koka jej zrobiliśmy. I to była właśnie jakaś zimowa księżniczka, z tego co pamiętam. Ma tam takie gwiazdki. No.
I, ale ona nie jest oryginalnie ubrana chyba też.
I jest oryginalnie ubrana. Ma buty takie jak miała i sukienkę też. Dobrze.
Patrzcie, w ogóle ta lalka jest fajna, bo jej się ogon wyjmuje.
Mhm.
I można mnie znowu włożyć w ogon potem.
No. A tak to wygląda, jakby miała ubrany rzeczywiście taki kostium gimnastyczny, nie?
Gimnastyka, artystyka.
A teraz kolejna lalka.
Patrzcie, jak ona jest wygimnastykowana.
No, każda lalka.
Uuu.
<laughs> Kolejna laleczka. To jest ta tutaj. I to była właśnie jakaś ciasteczkowa pani, pamiętam. Słodka, candy, candy. A ona but zgubiła znowu. Gdzie ona ma buta?
Nie wiem.
No, aha.
Tu jest.
Gdzie? Jak kopciuszek zgubiła pantofelek. Dobra.
Ona ciągle gubi.
Dobra, i kogo jeszcze? No to to jest z dzisiaj.
Uuu.
I jeszcze była talka.
Lubię gimnastykę.
Mhm. I jeszcze była, o, taka lalka. Tylko od razu Wam mówię, też syrenka, tylko od razu Wam mówię, że oczywiście nie jest uczesana oryginalnie, bo już jej zmieniliśmy fryzurę. I miała inny staniczek, miała taki stanik jak Arielka, biustonosz taki, ale on gdzieś nam się zapodział, zgubił, nie mogłam go znaleźć, to już mówię.
No i... No tylko, że pomieszam stroje, bo...
Bo co?
No bo źle ubrałam. Bo to jest na odwrót, o.
No, ale co jest na odwrót? Te?
Nie. Tak.
No, ale one są z twarzy tak podobne.
No tak, że się pomylić można.
Mhm. Okej, czyli ile mamy tych lalek? Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, tak? Siedem, bo jeszcze ta. Siedem takich lalek mamy. A tutaj jeszcze jest szafa, tylko szafa już nie jest dla lalek z kolekcji Sparkle Girlz, to jest szafa właśnie Mattel, Barbie. I ona jest fajna, bo to jest...
To jest moja szafa.
A, no tak, ta lalka była do, dołączona do tej szafy. Tylko że yy, <laughs> miała inny strój, nie?
Mikołaj mnie przyniósł. No.
Jest fajna, bo ma tą rączkę do noszenia. Tutaj jest blokada, żeby te ciuszki nie wypadały.
I otwieramy szafę. Tadam, tadam. Pomóż mi, Majka, bo ja mam tylko jedną rękę wolną.
Koleżanko, ale mnie nie strącaj! A, ale koleżanko!
No niestety.
Buta zgubiłam.
Są różne torebki, buty i sukienki. Do tej yy, szafy były chyba dwie torebki, dwie pary butów, dwa naszyjniki i dwie sukienki właśnie.
No, chyba tak. Nie, chyba trzy pary butów.
Trzy i trzy sukienki, o, bo była na pewno...
Trzy pary butów, bo jeszcze te.
Które?
Te, te, te i te.
Aha, tam się zrobił bałagan butowy. Na pewno była ta sukienka.
Barbie, co ty zrobiłaś z tymi butami? No nie wiem, jakoś tak wyszło, że się bałagan, bałagan się zrobił.
Mhm. Odwiedził ją chomik świr.
No, może troszeczkę.
Ta sukienka była. Ta w ogóle ładnie leży. Teraz może jak ja tak ją prezentuję z ręki, to nie wygląda, ale na lalce wygląda super.
Z ręki do ręki.
No i ten kostium był też właśnie do tej szafy. No i były też szare buty. Ojej, przewróciły się. Buciki się.
Ja sobie pożyczę buty.
Te butki były. Mhm, te były właśnie.
Zabieramy butki.
Okej, będą ci pasować, nie? I były jeszcze buty, słuchajcie. Szukam, szukam te. Aha. Zaraz je tu zaprezentuję. Takie eleganckie. To coś mi ostrość znowu nie chce złapać.
Oto moje buty.
O, tak już lepiej.
A to moje nowe buty.
Pokaż, jak się prezentuje. No, rzeczywiście pasują jej. No i to jest właściwie co? Cała kolekcja tych lalek. Można tutaj rzeczywiście urządzić fajne scenariusze. No i czasami się w co bawimy? W top model, tak?
Mhm.
Wiesz co, Majka, byś musiała się przesunąć, bo mi z okna taka poświata jakaś jest. Bo bym chciała, żebyś, żebyś była tutaj, wiesz, widoczna na tle tych swoich lalencji.
Dobra, tylko ja je muszę poustawiać.
Dobra, to damy ci chwilę czasu. Dobra, Maja tutaj zrobiła jakąś, nie wiem, figurę artystyczną, rzeźbę z lalek. Wszystkie siedzą.
Ta skacze przez obręcz serduszkową.
Aha, no tak, bo ona jest gimnastyczką. Ale Ken, co ty tutaj robisz? Wracaj do domu.
Jak to co? Przyszłem do Barbie. Albo jednak do unicornowej pani.
Ken, zobaczysz, będę się na ciebie gniewać, jak się nie będziesz słuchał. Chciałam tylko wam powiedzieć, że my się bawimy bardzo często lalkami i moja ulubiona zabawa, bo ja generalnie no, nie lubię się <laughs> bawić lalkami. Ale jeśli już, to na przykład w top model i wtedy ja na przykład...
Tak. I wtedy ja na przykład jestem charakteryzatorką i taka rola, i jurorką, i taka rola mi najbardziej odpada.
Dzień dobry, jestem charakteryzatorka.
To jest właśnie moja postać.
Steruję, steruje mną na, co, na co dzień Karolina.
Tak. Ja niestety nie lubię właśnie podkładać głosów. Nie wychodzi mi to, nie umiem się wcielać w rolę. Dlatego niestety dostaję takie sztywne role. <laughs> Z takich wiązuje się najlepiej. No dobra. To co, żegnamy się, nie? Może kiedyś nagramy taki odcinek dla Was, ale nie wiem. Nie wiem, nie wiem po prostu, jak go jeszcze zrealizować.
Hej dziewczyny.
To jak, żegnamy się?
Y, tak, tak, tak. My wchodzimy do naszych rożków i się żegnamy. Pa, pa!